Czy prezydent Reagan najadł się wstydu przez tego psa? Czy tak wygląda psia modelka? Dlaczego ten zwierzak bywa nazywany czworonożnym Pavarottim? Czy te psy miały mieszkać na łodziach? Czy ten zwierzak przewidział, kto wygra Kentucky Derby? Wszystko o psach. Program o najlepszych przyjaciołach człowieka. W programie owczarek flandryjski, chart rosyjski, dingo, szpic wilczy i seter angielski. A zaczynamy od psa, który promuje miłość. Miniaturowy bulterier. Niektórzy nazywają go psim klaunem. Psy tej rasy są charyzmatyczne i psotliwe.
Buster, bad dog.
The miniature bull terrier has attitude when he's walking down the street, and he knows he is a tough dog.
Bulterier miniaturowy jest pewny siebie. Wie, że jest twardzielem. Mają od 25 do 35 cm wysokości i ważą około 16 kg. W 1850 roku pewien Anglik skrzyżował buldoga z białym terrierem angielskim. Tak powstał ten mały, zadziorny pies na byki. Kariera bulterierów miniaturowych na ringu nie trwała długo. Dzięki odpowiedniej selekcji zmieniły się w kochające zwierzątka. Psy tej rasy mają długie, jajowate głowy.
One of the most defining characteristics is that telltale dome-shaped, egg-shaped head.
Kształt łba jest jedną z najbardziej charakterystycznych cech tych psów. Bulteriery mają niezwykłe trójkątne oczy. Ich łapy są zaokrąglone, zbite, z dobrze wysklepionymi palcami. Przypominają łapy kota. Molly wygląda jak typowy bulterier. Ma rzymski nos, krępe ciałko i jest uparta.
Molly, go find Molly.
A jednak ten psiak jest wyjątkowy. Mieszka w Londynie i lubi chodzić po mieście.
Molly, yes, with her snooty behaviour, she's definitely a British dog.
Jest przemądrzała. To typowe dla Brytyjczyków. Chodzi pieszo, jeździ taksówką albo na przednim siedzeniu Mini Coopera.
Yeah, Molly is without doubt the love of my life, yes.
Bez wątpienia jest miłością mojego życia. Wszyscy ją znają. Ten duet jest sławny. Raz w tygodniu słucha go całe miasto.
Woof, woof, Molly. Yeah, that's right.
Molly występuje w programie radiowym.
Molly is a doggy radio co-host.
Suczki Molly i Matylda wyją do księżyca.
Where's your friend Matilda?
Mają własny program w BBC.
It's a lovely colour.
Barking at the Moon is the only radio show for dogs, 2 hours at the BBC and probably in the whole world.
Wycie do księżyca to jedyny program radiowy dla psów. Trwa 2 godziny.
How is Molly this evening? Well, let's ask her, shall we? How are you, Molly?
Jak się czuje Molly? Zapytajmy ją.
How are you?
Co u ciebie?
Oh, yeah. Oh, she is. She's feeling very good.
Chyba wszystko gra.
Come on, Moles. Good girl.
Molly żyje jak gwiazda.
Morning, morning.
Zakupy robi w sklepie dla VIP-ów.
Oh, so Molly's so excited.
Jak większość dziewczyn, uwielbia ładne ciuchy.
Shaky, shaky hips, like Elvis. Oh, look.
<laughs> We've got the matching lead as well.
Mamy smycz do kompletu.
Oh, that is rather smart.
It's £145.
145 funtów.
Right. So that's nothing.
To dla nas pestka.
Is that right?
A co jest fajniejsze dla pań niż ubrania? Wizyty w spa.
This is Molly.
Dzisiaj suczka pomaluje sobie pazurki na różowo.
Exactly. Nothing less for Molly.
Dla niej wszystko. Przyda się też jagodowo-waniliowa maseczka.
Does it taste nice? <laughs> Yeah, a lot of dogs like to lick it, actually.
Psy często to zlizują.
She probably is one of the world's most pampered pooches.
Jest chyba najbardziej rozpieszczonym psem świata.
That's my main objective here, to give Molly the best life possible.
Chcę zapewnić jej jak najwygodniejsze życie. Po zabiegach kosmetycznych Molly wskakuje do samochodu i jedzie w ulubione miejsce. Do kawiarni, na herbatkę.
Come on. Good. Hello, how are you doing? Thank you. Come on, look, our table.
Patrz, to wujek Stefan.
There we go.
Hi, Molly, how are you?
Look, it's Uncle Stefan. Oh, look at that, Moles.
Good.
Mind your nose.
Excellent. Ruffled waffles, man, you know, her
Mam dla ciebie twoje ulubione goferki.
Molly, look at that.
favorite. Molly had our wonderful woof waffle.
Molly zamówiła szczekające gofry.
Needless to say, you know, she loves it.
Uwielbia je. Suczka i jej pani Anna żyją bardzo wytwornie. Molly przywykła do wygód, ale większość bulterierów miniaturowych poradzi sobie w każdych warunkach. Niektóre rodzą się z dziedziczną wadą słuchu.
The Terrier can be deaf.
Małe psy mogą być głuche. Ale wada ujawnia się tylko u zwierząt monozygotycznych. Przed zakupem psa